Cześć, witam Was w kolejnym odcinku o grach przy kawie. Dziś zaprezentuję Wam Jazz Jackrabbit 2. Nieco starsi odbiorcy z pewnością pamiętają tą grę ze swoich młodzieńczych lat. Mimo że gra lata świetności ma już dawno za sobą, to w dalszym ciągu skupia ogromną rzeszę fanów wokół siebie. I choć polska społeczność nie jest specjalnie zaabsorbowana jazzem, to zagraniczni fani szaleją w nieskończoność. Dodatkowe mapy, patche czy rozpływanie się nad trzecią częścią gry są jak najbardziej na porządku dziennym. I choć na kontynuację nie ma co liczyć, co ostatnio znacząco potwierdził sam Cliff Bleszyński, to jak zawsze nadzieja umiera ostatnia. Twórca przygód Dzielnego Królika stwierdził, że dla niego Jazz Jackrabbit to już zamknięty rozdział, a w kwestii kontynuacji, no tutaj pałeczka leży już po stronie Epica. Trzeba otwarcie przyznać, że choć druga część Jazza ma już prawie 15 lat na karku, to w dalszym ciągu jest niesamowicie grywalna. Jak widzicie, mnie to wychodzi co najwyżej średnio. O, oczywiście po dużej przerwie, tak, bardzo dużej, to znaczy próbuję się jakoś na siłę usprawiedliwiać. Faktycznie jednak bardzo miło jest mi przypomnieć sobie tą grę po latach. I powiem szczerze, że gra na naszym rynku powoli staje się białym krukiem. Koniec końców po latach udało mi się nabyć tylko sam nośnik z grą. Na marginesie mówiąc, to tylko i wyłącznie pokazuje to, jak małe nakłady gier były przeznaczone na polski rynek. Nie da się ukryć, że schyłek lat 90. to okres, w którym piractwo szalało na dobre. Wracając jednak do sedna, to prawdę mówiąc dostaliśmy chyba jedno z najbogatszych wydań gry. Polska edycja oprócz dodatkowych epizodów przygotowanych przez twórców zawiera także masę map stworzonych przez samych fanów.
Klasycznych platformówek brakowało przez lata i oczywiście nie mówię tutaj o tych dwuwymiarowych, bo to już w ogóle ekskluzywny towar, ale nawet jeśli chodzi o pozycje trójwymiarowe, to przecież gdyby nie kolejne części Mario, to tak naprawdę nie byłoby w co grać. Nie da się jednak nie zauważyć, że klasyczne platformery znów stają się modne, a przykładów wcale nie trzeba szukać daleko. Spójrzmy chociażby na zeszłorocznego Raymana Origins. Gra sprzedała się na tyle dobrze, że niedługo wyjdzie jej kontynuacja. Jazz Jackrabbit z zamysłu był przeznaczony raczej dla młodszych odbiorców. Mimo to gra cechuje się wyśrubowanym poziomem trudności. I choć dziś może to dziwić, to w tamtych latach nie było to nic nadzwyczajnego. Gry były po prostu trudniejsze, a także paradoksalnie często gęsto dłuższe niż dzisiejsze produkcje. Za oprawę muzyczną odpowiedzialny jest Alexander Brandon. Znacie go chociażby z genialnej ścieżki dźwiękowej do Deus Ex. Brandon pomimo upływu lat do dzisiaj pracuje w branży. Chcę wam zaprezentować mojego absolutnego faworyta, jeśli chodzi o utwory w Jazz Jackrabbit 2. Jeżeli graliście w Deusa, to z pewnością łatwo zauważycie podobieństwo. Utwór pochodzi z gry pozornie banalnej, ale wkręca się niesamowicie. Odnośnik do pełnej wersji znajdziecie w opisie pod filmem. W ramach ciekawostki dodam, że Alexander Brandon użyczył swojego głosu w angielskiej wersji językowej gry Skyrim.
Z perspektywy lat zauważam pewną ciekawą rzecz. Interakcje pomiędzy bohaterem a przeszkodami powinny być znacznie lepsze. Bez problemu możecie zauważyć, jak czasem niewiele brakuje, aby skoczyć poprawnie i zburzyć przeszkodę, ale te minimalne ruchy na boki już to uniemożliwiają. Tego akurat nie można wytłumaczyć żadną precyzją, wyśrubowanym poziomem trudności czy czymkolwiek innym. To powinno wyglądać zwyczajnie inaczej. Trzeba jednak uczciwie oddać, że pomimo upływu wielu lat oprawa graficzna w dalszym ciągu cieszy oko. Dynamiczne tła połączone z rysunkowymi elementami sprawiają, że gdyby gra wyszła właśnie w tej formie, właśnie dzisiaj, myślę, że nie byłby to największy skandal. To właśnie znacząca przewaga gier dwuwymiarowych z dawnych lat. Niektóre z nich nawet dziś potrafią się prezentować całkiem ciekawie. Natomiast jeśli spojrzymy na ich trójwymiarowe odpowiedniki, no tutaj nie zawsze jest tak ciekawie. Można by zatem śmiało stwierdzić, że po latach sztuka wzięła górę nad technologią. Jest jeszcze jedna rzecz, za którą bardzo lubię jazza. Gra nie narzuca nam tempa z góry. Jak możecie zauważyć, wcześniej grałem bardziej ospale, teraz jednak gram bardziej dynamicznie i to jest właśnie fajne. To ja decyduję, w jaki sposób chcę zaliczyć kolejny poziom, czy chcę znaleźć wszystkie skrytki i ukryte przejścia, czy też może chcę po prostu szybko przez niego przebiec w drodze do kolejnego levela. Patrząc na konkurencję, chociażby w postaci Sonika, no tutaj możemy tym tempem sterować w jakiś sposób, natomiast grając w Sonika, no nie ukrywajmy, raczej trzeba się sprężać. W naszej sentymentalnej podróży to wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was do subskrybowania kanału i polecania go znajomym. Do zobaczenia już wkrótce!